The Voice Senior, półfinal czwartej edycji skandalicznej jednej z jurorek. The Voice Senior doczekal się 4 edycji. Lubiany format muzyczny, który daje możliwość na spełnienie marzen o karierze wokalnej bez względu na wiek. Pozwolil zaistnieć sporej rzeszy niezwyklych emerytów. W programie radosc miesza się ze smutkiem. Nierzadko osoby w podeszłym wieku mierza się z ciężkimi chorobami czy slabnacymi silami. Niestety, jeden z uczestników nie doczekał emisji odcinków telewizji. Adam Anusiewicz przegrał walkę z rakiem trzustki. W miniona sobotę Telewizja Polska wyemitowała najnowszy odcinek The Voice Senior. W półfinale swoje zdolności wokalne zaprezentowało czworo uczestników z każdej z czterech drużyn trenerów. Zgodnie z regulaminem show, do kolejnego etapu mogą awansować po dwie osoby z poszczególnych zespołów. W cztery edycji w charakterze jurorów występuje Maryla Rodowicz, Alicja Węgorzewska, Tomasz Szczepanik oraz Piotr Cugowski. Występ jednego z wychowanków Alicji Węgorzewskiej zupełnie niespodziewanie wywołał spore kontrowersje. Andrzej Raniszewski wykonał znaną piosenkę z repertuaru Andrzeja Rosiewicza pt. Najwięcej witaminy. W bladzie ci, którzy mogliby pomyśleć, że utwór z 1981 roku podpadł publiczności lub jurorom ze względu na postrzeganie w nim kobiet głównie przez pryzmat urody i cielesności. Wręcz przeciwnie, powód był zupełnie inny. Po zakończonym występie Andrzeja Raniszewskiego, jurorzy przystąpili do wymiany spostrzeżeń na temat jego umiejętności. Głos zabrała również Alicja Węgorzewska. Co ciekawe, subtelnej krytyce poddała sam tekst utworu. Przypomnijmy, że piosenka Andrzeja Rosiewicza brzmi następująco. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny. I to jest prawda, to jest fakt, dziewczęcy urok, wdzięk i takt. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Jeden uśmiech oddałbym Chicago Paris Krym. Trenerka Andrzeja Raniszewskiego ku zaskoczeniu publiczności oraz pozostałych jurorów zdecydowała się na polityczne aluzje dotyczące konfliktu pomiędzy Rosją i Ukrainą. Za jeden uśmiech Chicago, Paris. Ok, ale nad Krymem to bym się już poważnie zastanawiała, zażartowała na granicy dobrego smaku Alicja Węgorzewska. Biorąc pod uwagę, do jak dramatycznych scen dochodzi na każdej wojnie, trudno uwierzyć, że takie tematy w jakimkolwiek kontekście mogą być obiektem żartów. Koledzy i koleżanki po fachu nie odpowiedzieli na kontrowersyjna wypowiedź śpiewaczki. Maryla Rodowicz zauważyła, że w wykonaniu Andrzeja Raniszewskiego zabrakło jednej zwrotki. Lecz jak czulby się w tym domu czystym oczywistym, gdyby w kuchni ktoś przy dziecku mówił po niemiecku, powiedziała ikona polskiej piosenki rozrywkowej.